Czy wiesz, że WIBOR to nie tylko skomplikowany wskaźnik, ale klucz do Twojego domowego budżetu? Odkryj, jak banki grają na Twoich emocjach i portfelu w 60 sekund. WIBOR to sztuczny wskaźnik, który banki ustalają, żeby określić, ile muszą doliczyć do kredytów. Tak, banki decydują, ile ty zapłacisz za kredyt hipoteczny. Mimo że banki twierdzą, że te koszty są ogromne, w rzeczywistości naprawdę nie są. W Polsce marże banków są wyższe niż w całej Europie. Jak to możliwe? Co to oznacza dla ciebie? Więcej zapłacisz za kredyty, a banki więcej zarobią. Wszystko to dzieje się za kulisami, bez większej kontroli. Twój sen o własnym mieszkaniu działa w tle WIBOR-u? Chcesz sprawiedliwości? Zawalczymy o nią dla ciebie. Przekonaj się, co możemy zrobić razem. Chcesz walczyć o swoje prawa? Wyślij swoją umowę i zaobserwuj nasz profil, żeby być na bieżąco.